Dzień dobry Państwu. Dzisiaj będziemy tworzyć sobie dźwięki, na przykład takie. <laughs> Co to jest? Do tego dojdziemy później. Zaczniemy sobie od dodania takiej wtyczki jak Serum. Po wczytaniu wtyczki mamy defaultowo dźwięk jeden z dziesięciu.
Chips oznacza zwykle cienki, smażony plasterek którego warzywa? Frytki.
Teraz ten dźwięk trochę skrócę i dodam filtr. On powoduje, że dźwięk jest taki bardziej wygładzony albo taki po prostu przefiltrowany. Dodam jeszcze taką automatyzację. Ona będzie przesuwać filtr wraz ze zmianą głośności dźwięku. Dobra, teraz czas coś odwalić. Dodamy sobie taki powalony filtr. No i tak przekręcałem sobie różne przekrętła, a potem natrafiłem na taki dźwięk. O kurde, co to jest? Jeszcze chwilę się pobawiłem tym dźwiękiem. Dobra, weźmy sobie jakiś inny filtr. Miau, miau. O, ten to już w ogóle. A tu już jest gwizdanie. Tu już jest ćwierkanie, dosłownie. No bo teraz damy fulla. Przez całe spektrum, piu, piu. Potem znalazłem jeszcze taki gadający filtr. Uju, uju robi. Stworzę dźwięk, który mówi spierdalaj. Spierdalaj. To nic nie robi, no może tutaj. Po chwili znalazłem taki filtr. O kurde! Wow, wow, wow. Zmieniłem przepływ dźwięku i wyszło coś takiego. O kurde! Czajcie to, jakby ktoś tak srał i wydawał takie dźwięki? Tu jeszcze coś poklikałem trochę. No a później zacząłem dodawać efekty. Dodamy mu distortion. I tu jest ten moment, w którym postanowiłem dać L F O na jeżdżenie, czyli drive. <laughs> Co to jest? Potem go trochę spowolniłem. Dodałem tutaj kolejny filtr i wyszedł z tego przepiękny dźwięk. <laughs> To jest mój nowy dźwięk powiadomienia. Próbowałem coś poskładać z tego dźwięku. Ciekawe, ciekawe. Nic mi z tego nie wyszło, więc wróciłem do tworzenia dźwięku. O kurde, jakiego? O kurde! Ale grzmoci.
O kurwa! Jezus! Co to jest? Dobra, ten dźwięk już kasujemy, tworzymy jakiś normalny. Dobra, weźmy sobie podstawowe dźwięki. Mamy sobie oscylator numer dwa. Dodam taki efekt jak glide. On powoduje, że nuty między sobą przechodzą w taki sposób. To brzmi trochę jak komar by ci latał obok ucha. No, jakieś efekty może. O kurde! Ale powalony dźwięk! Co to jest? Zgadnijcie, co zagrałem. Tutaj jeszcze chwileczkę się pobawiłem. Później jednak postanowiłem zrobić coś z tego poprzedniego dźwięku. To mi się podoba. Tutaj ten dźwięk jeszcze troszeczkę poprawiłem. Jak dam niżej? Tylko coś tak pierdzi, nie wiem czemu. Co tam pierdzi? Teraz lecimy z perkusją. Jednak klapa podmieniłem na snare'a. Teraz hat. Ale nie ten, tylko ten. Tutaj szukałem nowego instrumenciku. Tutaj było tworzenie takiej jakby melodii. O kurde, ale brzmi to! Czekaj. Ja dupie! O zajebiste! To pasuje już jak ending. Nie tak! Tak też nie. O, tu jeszcze pianinko dodałem. No i to wszystko w sumie. Ten film miał się opierać na tworzeniu dźwięków, a nie na tworzeniu piosenki. Dlatego zaraz pokażę efekt końcowy. Może kiedyś jak zrobię więcej filmów tego typu, to zrobimy takie głosowanie, który utwór dokończyć.